Małgorzata Musierowicz, Kłamczucha. Tego wieczoru mamerciątka zostały wysłane do łóżek wcześniej niż zwykle, mimo iż dławiły się protestami, spragnione towarzystwa nowej i obiecującej cioci Anielki. Wykąpane, uroczo czyste i różowe, pachnące mydłem rumiankowym i truskawkową pastą do zębów, wycisnęły na policzkach Anieli po soczystym pocałunku i z żalem w sercach udały się na spoczynek. Tosia z westchnieniem ulgi zamknęła za nimi drzwi pokoju i przygotowała ciężkostrawną kolację z węgorzem. Następnie zgasiła górną lampę i włączyła staroświecki telewizor stojący na lodówce. Mamert, nieszczęsny produkt epoki, nie umiał jeść kolacji, nie oglądając wieczoru z dziennikiem. Ponieważ jednak za cienką ścianą w sąsiednim pokoju leżały dzieci, na które o tej porze zwykle spływał pokrzepiający rodziców sen, folia w telewizorze bywała tradycyjnie wyłączana, póki mamerciątka ostatecznie nie posnęły. Mamert siedział więc cicho przed mrugającym ekranem, jadł, pił, patrzył na zmieniające się obrazy hal montażowych i pól buraczanych i usiłował odgadnąć z miny spikera, czy nie zdarzyło się aby coś wstrząsającego. Tosia cicho i zwinnie krzątała się po malutkiej kuchence, której skośny, drewniany sufit mógłby nadać styl zachodnioeuropejski, gdyby nie psujące ten efekt liczne meble tłoczące się poniżej. Ambitna pani domu usiłowała co prawda dopasować wnętrze kuchni do znanych jej z czasopism wzorów kapitalistycznych, to wieszając pod pułapem warkocz czosnku, a to marszcząc u okna firankę w kratki, a to stawiając na stole gustowny, rustykalny bukiecik. Jednakże jedyną rzeczą, jaką udało jej się osiągnąć, było wrażenie ubogiej przytulności. Za wąskimi drzwiczkami prowadzącymi do pokoju zwolna cichły szepty i chichoty oraz pobrzękiwanie poręczy metalowych łóżek. Jeszcze przed kolacją Mamert zamówił pilną rozmowę z Łebą. Miał bowiem ochotę pogadać z nagle odnalezionym kuzynem i zawiadomić go, że Aniela dotarła bezpiecznie pod ich dach. Nie zwrócił uwagi na miny swego gościa. Aniela dałaby wszystko, co miała, byle Mamert nie uzyskał połączenia z Łebą. Ojciec bowiem nie miał najmniejszego pojęcia, że odwiedziła ona Mamertów i rzecz jasna nie był wtajemniczony w jej dalekosiężne plany. Po prognozie pogody za drzwiami ucichło. Jednocześnie też na dole, w halu, rozległ się dzwonek telefonu. Mamert zbiegł na parter, a Aniela zaczęła gryźć paznokieć.
Anielka, coś ty mi za numer podała? Komu to pan Kurka wyciera plecki? Chciał wiedzieć Mamert, wkraczając do kuchni z impetem właściwym kowalikom. Aniela, lekko wylękniona, zachichotała gorliwie. Pan Kurka to nasz sąsiad z parteru. On czasem przychodzi do Filipa, to ubogi rencista. Ten Filip? Nie, Kurka. Filip to mój brat przyrodni, ma 1,5 roku. A Kurka? A Kurka to ubogi rencista. Przyda mu się parę groszy, tak mówi Marylka. A kto to jest Marylka? Spytała tępo Tosia. Marylka to moja macocha, powiedziała Aniela z ciężkim westchnieniem. Miła dziewczyna, ma 20 lat. Mamertowie spojrzeli po sobie dość przeciągle. Wszystko jasne, mruknęła Tosia, tłumąc w sobie poryw współczucia, pchającego ją zawsze do nieobliczalnych postępków. Marylka nie ma czasu nawet dla dziecka, snuła się cicha opowieść Anieli. W przetwórni rybnej pracuje się na dwie zmiany. To panu Kurce wpadają niezłe sumki, trzeźwo zauważyła Tosia. Aniela spuściła rzęsy. Nie za wielkie. Na ogół Marylka nie jest rozrzutna. Ja zajmowałam się Filipkiem od urodzenia. Ach tak, łagodnie powiedziała Tosia. Z chwili na chwilę tajała jej rezerwa wobec niespodziewanego gościa. No cóż, dorzuciła, zbierając ze stołu szklanki i talerzyki. Rozpakuj swój plecak, Anielko, a my ci zaraz rozwiesimy hamak.